A w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, zagramy naszym pięknym Królestwem Polskim. Postaramy się zrobić coś, czego nie mieliśmy, że tak powiem, w prawdziwej historii naszego świata, czyli kolonie. Wielkie polskie kolonie. I oczywiście, moi drodzy, podkręcamy jak zwykle agresywność. Jedziemy tutaj do 600. 600 agresywność tutaj botów. Ostatnio było 500, więc dzisiaj będzie 600. I plan jest, moi drodzy, taki. Oczywiście musimy tutaj sobie zdobyć dostęp do morza, więc jakiś zakon tutaj pokonamy, czy tam pomoże, żeby po prostu mieć dostęp, co nie? Następnie nie wypowiadamy tutaj nikomu w Europie wojen i zobaczymy, czy jak będą tutaj się układały losy Europy, a my ich nie atakujemy. Jak ktoś nas zaatakuje, ok, mamy wojnę, wtedy możemy sobie wziąć jakieś tereny i tak dalej, ale też jakoś nie jakoś tam super dużo. No i będziemy się starali tutaj rozwijać i po prostu tutaj kolonizować sobie Amerykę Północną, Południową, może nawet w Afrykę wjedziemy, no zobaczymy, ile tutaj uda nam się zrobić tych kolonii. Dobra, na start mamy 20 tysięcy armii. I co by tu pójść? Dyscyplinka, mimo wszystko pójść sobie we wojsko, a może w gospodarkę bardziej? Tylko widzę, że tutaj gospodarczo to nie ma nic specjalnego. Miesięczne dziedzictwo? No ja dobra, chyba pójdę po prostu w wojskowe. Dyscyplinkę i tyle. Może później coś innego będziemy rozwijać. Mamy jakichś tutaj pierwszych naszych rywali, czyli na przykład Czechy nas wzięli na rywala. Okej. Ja ogólnie będę się starał tutaj poprawić relacje. Na przykład z Litwą, z Mołdawią czy z Węgrami. To jeszcze musimy ponawracać nieco prowincji. A Litwa nas wzięła na rywala już. To my ich też w takim razie. No i zaczynamy, moi drodzy, tutaj oczywiście od rozbudowy naszej ekonomii. Będziemy musieli mieć tutaj armię na podboje nowych terenów oraz właśnie tutaj pieniądze na zakładanie nowych osad. A moi drodzy, ja wam tylko przypomnę, że jeżeli odcineczki z Age of History 3 wam się podobają, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, komentarzy i subskrypcji. Wbijajcie na drugi kanał, link w opisie. O, tutaj widzę, że szybko się zaczyna, Wołoszczyzna tutaj zaatakowała. Mamy 99 wojen na świecie? Okej, to wygląda ciekawie. Troszkę się boję. <laughs> Agresywność robi swoje. Może też tutaj wystawię jednostki, żeby mieć trochę większą armię. Wtedy będę się czuł bezpieczniej. Tutaj nawet nasi wasale się biją, to jest ciekawe. Tak jest taka wysoka agresywność, że tutaj te boty się tak biją, to pierwsze lecimy w dyscyplinę. Dobra, i Mołdawia, moi drodzy, nas tutaj zaatakowała. To ciekawe. Dawaj tutaj szybko ich bić. No, trochę straciliśmy wojska, ale nie jest źle. I dawaj, gonimy ich, gonimy ich do końca. Może pokonani. Oni mają jakiegoś sojusznika? Chanat Krymski, okej, trzeba uważać na nich. Tylko chyba, że nam uda się tutaj zdążyć przejąć stolicę. Zaraz zobaczymy. O, dobra, dobra, aha, to oni idą. No, okej, dobra, udało się tak czy inaczej. Ten Chanat w ogóle tutaj nie podszedł, albo już był gdzieś blisko. No ale dobra, możemy sobie wszystko wziąć elegancko. No to dobra, no takie podboje to będziemy po prostu realizować, co nie? To oni nas zaatakowali, też takie małe państwo, no to zjedliśmy całe. Ale my przede wszystkim będziemy musieli technologię ogarnąć, ale to muszę najpierw kraj ogarnąć, żeby móc inwestować w ekonomię. Musimy się czuć bezpiecznie w miarę. Zmienimy sobie kolorek, o, na czerwony, taki ładny. Trzeba się wyróżniać na arenie międzynarodowej. Na szybkości, cyk, myk, pyk. Zawsze to jedna prowincja, ten wasal w sumie nam niepotrzebny. O, jeszcze pieniądze sobie z nich weźmiemy. Nice. No, niezła prowincja, 57. To całkiem to rozwinęli. Właśnie, zakon krzyżacki, zapomniałem o nich, a my ich potrzebujemy podbić. Jakiego mam beznadziejnego generała. Dawaj takiego 5-2. Tutaj w razie czego zareagują, ale ja sobie może dorekrutuję trochę armii. Dobra, 52 koła. Przebijam? Nie, nie przebijam, okej. Więc wypowiedzmy wojnę. Powinniśmy dać radę, jak tutaj byśmy dobrze ich rozegrali. O, właśnie, już jest armia krzyżacka, szybko bijemy. Na pewno nie mają dużo. No tam ile? 30 koła mieli. Pokonani. Tutaj idzie sojusznik, go bierzemy szybko, dobrze, w obroty. Na Malbork. Dobra, mamy dostęp, moi drodzy, do morza, więc teraz co najwyżej co już tak nie będę atakował.
Jak już to, a jeszcze nie koniec wojny. <laughs> Jak już to po prostu będziemy się starać zjadać tylko wasala. Co byśmy tu chcieli zabrać? To byśmy chcieli zabrać? W sumie czemu nie? Zobaczymy, ile będziemy mogli wziąć w ogóle tych terenów. Punktów całkiem mamy. Ej, możemy cały zakon zjeść. Tutaj jeszcze? Tu, tu, tu. W sumie dwa państwa pokonaliśmy. Dobra, dawaj wszystko. Trzeba rosnąć w siłę, tutaj są wrogowie wszędzie dookoła. No, <laughs> tylko trochę zejdzie na asymilację teraz. Ale mam pierwsze miejsce już w ogóle. Francja druga, Anglia trzecia. Zobaczmy. No, Francja się tutaj gdzieś formuje. Anglia... No, tu ma trochę terenów, co nie? Się mega nie lubią z Francją. Okej, może nawet wojnę mają. I już mają te pierwsze kolonie skubańcy. Bo mają bliżej, to dlatego. Musimy stolicę ulepszyć, żeby badania móc lepiej robić. O, Francja już nas ten przysięgnęła, wywaliła tutaj tych Anglików trochę. Okej, spoko, spoko. Dobra, weźmy sobie Francję, Węgry, Czechy na tych rywali. Litwa trochę też urosła. Okej, mega nas nie lubi, to może poprawimy z nim relacje, bo wolę mieć tutaj ogólnie dobrze relacje z sąsiadami. Ruś Kijowska mega nas lubi. Też jest spora. Wołoszczyzna. Nie chcesz być moim sojusznikiem? W razie czego? No czekajcie, chcę coś zobaczyć. Teraz tak, 46 badania na maksa możemy. Jak sobie weźmiemy to. No dalej 46 to nic nie zmienia? No dobra. Dekret kolonizacji. Dawaj, robimy to szybko. Oczywiście jeszcze w międzyczasie. Gospodara, czyli zaznaczanie na mapie. O, Litwa chce sojusz. No i elegancko. Ona jest piąta, my drudzy, spoko. No zaraz to w sumie, moi drodzy, czekam na technologię. No sobie Mazowsze sobie możemy jeszcze zjeść tego naszego wasalka. Słuchaj, z niewagi. No to my mamy sojusznika, myślałem, że on ma sojusznika za Litwę. Szybko tutaj sobie Warszawę zjeść. No wchodzisz, dobra. Ty, ale nawet dali radę. Wchłaniamy ich do Polszy. Elegancko. O, Ming! Znowu upadł, co ciekawe. Dobra, moi drodzy, dwie tutaj technologie nas dzielą od tutaj kolonizacji. Idźmy sobie teraz w dziedzictwo, te punkty się nam przydadzą. Można powiedzieć, że Polska skupiła się na rozwoju wewnętrznym, a nie prowadzeniu wojen. O, sojusz ze Szwecją. Szwecja całkiem spora. 13 miejsce. Wcale nie taka silna, ale dobra, zawsze coś. A co to jest? Co to się stanęło? Litwa, co ty zrobiłaś? No ale dobra. O, litewski Gdańsk, moi drodzy, można powiedzieć. Pakt o nieagresji, okej. Spoko, spoko, ziomki. Dla nas korzystna sytuacja, będzie chociaż spokój. Polska pokojowym narodem. Co tu się dzieje? Ktoś tam tych bije. Dawaj tutaj, płyń coś, ziomek. Pomóc sojusznikowi. A to Dania ich atakuje chyba. Nie no, dawaj tutaj. Cyk, myk, pyk, desant, walka z wikingami, pozdro. Polacy ratują Szwedów. Nie wiem, jak to określić. Potop Polski, ale on w sumie ratuje Szwedów, to ja nie wiem. Co ty robisz tą Danią? Zostaw tego Szweda. O, tu jest duża armia. Zostaw tego Szweda. Dobrze, pokonani. Ty, a, generała nie mamy. Daj tu kocura 8-9. Zostaw tego Szweda, powiedziałem. A ty tu po co idziesz tą Danią? No jest, <laughs> zniknął z powierzchni ziemi. A, to są te wyspy. No co te wyspy takie mocne? Co ten Szwed odwalił? Kto w ogóle kogo zaatakował? Konflikt interesów. No to niezły konflikt interesów. O, mamy, moi drodzy, doktryna ekspansji kolonialnej, więc możemy nasze wojska wysłać tutaj z powrotem do domciu. Czekajcie, tutaj to samo. 2,5 punkta. Aha, na badanie na miesiąc to nieważne. Maksymalne złoto sobie zwiększmy? Nie wiem już na co wydać te punkty. Teraz tak, jak to było? Osadnicy. Pyk, pyk. Robi się dycha, co nie? Aha, tylko muszę uważać, bo to manpower zżera. Pyk, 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 pyk. Łączenie. Cyk.
Generał chyba raczej nie jest potrzebny, więc moi drodzy, wybierzmy sobie miejsce. No tutaj już coś Brytyjczycy atakują w tym królestwo. Co oni robią? Co tu się dzieje? A dawać tutaj się gdzieś wbijemy. O! Amazonkę! To brzmi jak plan, widzowie. W Amazonkę i zaraz tam plemiona będziemy ustawiać. Tylko, no kurde, przydałoby się zwiększyć armię, żeby tak na przykład do 100 tysięcy podzielić się na 50 tysięcy i mieć 50 tysięcy w Europie, a 50 tysięcy w razie czego na Nowym Świecie. Tylko Akademię Wojskową już mamy na maksa, więc to trzeba inaczej rozwiązać. Ale to dobra, to na razie zrobimy inaczej. Do 80 możemy pojechać. Command Power na razie mały. Dobra, to sobie zrobimy tam może na razie kolonie jakieś. Niech te jednostki tu przypłyną. Jakieś 5 prowincji myślę, że tak zajmiemy. Dobra, i mamy to. Coś takiego sobie tutaj rozstawimy, proszę bardzo. I teraz tak, cyk kolonia, cyk kolonia, cyk kolonia, cyk kolonia i cyk kolonia. No dobra, udało się, tak czy inaczej, dobrze. Jest okej. Teraz wracamy do Europy. Manpower już się zrobił. Ci jeszcze nam dają pieniądze. Nie wiem po co. Zróbmy sobie tak, tak, konnych i trebusze. Niech się zrekrutują te armię, okej. Teraz możemy sobie podzielić tą armię na pół. I pół armii zostaje w Europie, pół armii leci. Leci, bo to trzeba będzie, że tak powiem, wprowadzać swoją administrację na ziemiach plemiennych. No i co jest spoko. Z jednej strony, kurde, nie wiem, czy to jest dobre, z drugiej strony jest tak, że możemy sobie tutaj już robić osadników nowych. Powiedzmy, że oni przypływają i tak z Europy. No w sumie i tak to ma sens, co nie? Bo i tak to się rekrutuje, więc można powiedzieć, że w tym czasie przypływają z Europy. No proste, proste, proste. Amazonia, tutaj elegancko wybrzeże sobie zajmiemy. Tylko trzeba uważać z manpowerem, co nie? Żeby nie przesadzić. Że nagle gdzieś tam mnie zaatakują, ja nie będę miał manpowera na walkę. A to już możemy przystanie robić, okej, rozwijamy, rozwijamy prowincję. No i tylko tyle. A co mamy w tych prowincjach? Cukier, cukier, tytoń. O, cukier. No dobra, takie tematy. Na razie z tego co widzę, możemy dosyć intensywnie eksplorować nowy świat i przejmować kolejne tereny. No stworzymy sobie tutaj na pewno taką jakąś sporą kolonię. Tylko właśnie, czy ja będę mógł z tego zrobić wasala, chociaż ustawiłem w opcjach, żeby tych wasali nie uruchamiać, ale i tak w sumie może to lepiej, bo jeszcze tutaj byśmy prowadzili jakieś dziwne wojny. Tutaj mamy gościa, który jest seniorem, ale w sumie moglibyśmy tutaj, że tak powiem, no powiedzieć siema, my jesteśmy z Polski, nie wiecie co to jest Polska, nie wiecie co to jest Europa, ostro. No dobra, tak czy inaczej zobaczymy, czy tutaj coś damy radę przejąć, czy tutaj technologicznie będziemy ich dominować. W sumie możemy to sprawdzić. Oni technologia 20, nie, 10, a my 27. No dobra, to jest delikatna różnica, myślę. Ty, ale oni mają sporo tutaj terenów. O, coś płynie. 39 koła! Ale dobra, zobaczmy jak to się potoczy. Nie no, tutaj jeszcze mają ciężką piechotę, my już mamy piechotę taką strzelającą. Zobaczmy jak tutaj potoczy się bitwa. Nie no, zmierzyliśmy, dobra, zmierzyliśmy, okej, okej. O, płyną też tutaj kolejni wojownicy jacyś. Dobra, też zniknęli. Stackway po prostu leci od razu, co nie? O, ale byśmy mieli tutaj wielkie wybrzeże. Ty, no nieźle, widzowie. Tutaj damy radę podejść w ogóle przez dżunglę i te tematy? Damy radę, okej. Zaraz tu przejmiemy wszystko. Tylko gdzie oni właśnie mają jakąś stolicę? To ja bym się nie dziwił, jakby oni płynęli do Europy, co nie? Do mnie. <laughs> Ja wierzę w boty i wiem, że mogą to zrobić. O, ryż zaczynamy produkować, nice. No to się nic nie dzieje, jak te jednostki przechodzą przez te dżunglę? Nie ma jakichś, nie wiem, niebezpieczeństw czy coś? Chyba nie. O, dawaj tych tu. Nie ma atakowania moich kolonii, gdzie ty idziesz? O, dobra, padł. O, 90%, no i dobra. Możemy z nimi pogadać, że dawaj tak, te tereny, te tereny, te tereny. To przy tym wybrzeżu, co nie? I jeszcze jakieś pieniądze jako datek, proszę bardzo. Musimy teraz ich nauczyć polskiego I pierwsza kolonia, moi drodzy, zaczyna się rozwijać. Jeszcze nawrócić oczywiście na jedyną właściwą wiarę. No i trochę nam się tutaj już manpowera zrobiło. Tutaj pozajmować wybrzeża. Proszę, tu, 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 tu. Pięknie poustawiane wszystko elegancko. Można powiedzieć, że przygotowywaliśmy tutaj kolonizację. I w sumie z tego co wiem, to tutaj jakby bot z czasem sam rozwija te kolonie. W sensie, że one się rozrastają. No zobaczymy. Tylko nie wiem też, od czego to zależy. Czy na przykład jakbyśmy je porozwijali tutaj? Nie wiem, tutaj papier możemy robić. Porcelana. O, to ciekawe. Jakieś kopalnia, okej. Owoce, te tematy. Ryż. No i tutaj jeszcze zboża. Ale i tak już zarabiam całkiem ładnie. Nie jesteśmy najlepsi na świecie, co jest ciekawe. Francja tutaj dominuje. Zobaczmy tą Francję. No Francja sobie ładnie tutaj radzi. Tu ma wasala, tu ma kolonię, ale boty nie rozwijają kolonii tak szybko jak ja, z tego co widzę. Jak tam wygląda nasza Europa? Nie no, spokój, tutaj sąsiedzi chyba się lubimy, co nie? No mniej więcej wszyscy nas lubią. Nawet jak ktoś nas nie lubi, to zaraz poprawimy relacje. O sorry Dania, że cię biłem. <laughs> Tak bywa, Królestwo Anglii. No ta Francja mnie zastanawia, dlaczego ona jest taka silna? Tutaj w ogóle mamy pokazane dobra, co nie? Jak zaczniemy tutaj kolonizować, to też będziemy je zdobywać. Całkiem ładnie to wygląda. Właśnie takie armie przydałoby się zostawiać, co nie? Robić takie coś ala posterunki, tylko byśmy musieli technologię pójść do przodu, żebyśmy mogli mieć więcej takich armii. No to później płynąć cały świat, chociaż to są moje tereny, nie wasala, więc jak już tutaj już dopłynę, to to wszystko odbiję. Też prawda. Tutaj jeszcze może udałoby się nam dojść terenami do tego koleżki i w razie czego też go przyatakować koloniami. Ale powiem wam, że to jest strasznie OP, bo praktycznie manpower, który tak się regeneruje, jeszcze możemy go tak naprawdę zboostować tutaj. Utrzymanie armii, bo to zasoby ludzkie na miesiąc plus 25%. Możemy sobie jeszcze boostować i praktycznie wymieniamy ludzi na dodatkowe pieniądze z prowincji, które kolonizujemy. No na początku to nie jest niesamowite to, bo 0,020, bo tutaj mamy ile? 0,02, no to nie jest dużo, ale zawsze coś, że tak powiem, zawsze jakieś dobro. Poza tym można tam postawić budynki, więc to naprawdę jest spoczko mechanika. No to jeszcze niech się wszyscy poustawiają. Niech ten podjdzie tu. O, właśnie w ten sposób. Tytoń, bawełna, cukier, te tematy. Teraz możemy tą naszą armię wziąć i podbić kolejny tutaj teren tak naprawdę. I to bez podboju, bez jakiegoś ryzykowania, bez straty manpowera. Potęga po prostu, widzowie, potęga. Kto tu jeszcze mnie zaatakuje? A, tu jakieś jeszcze rzeczy. No dobra, dobra, dobra. No to nie wiem, czy w ogóle dojdą na czas. No to już mi wbijamy, jeszcze mamy... No oni mają dużo ilości, bo tutaj też mnie zaatakowali, ale kwestia jest taka, że oni mają po prostu technologicznie odpadają. Więc my tu po prostu robimy, co chcemy. Nie, jeszcze tutaj dawaj. Powinny być jakieś minusy za przejście przez to nieskolonizowane tereny, żeby na przykład gra wymuszała na nas to, żebyśmy użyli na przykład statku, albo po prostu właśnie drogą morską się przerzucili. Dobra, nie będziemy tak daleko iść, po prostu bierzemy to. Jeszcze hajsiwo, dziękuję, dobranoc. Armia tu wróciła. Właśnie czekam na moment, kiedy jakby też jakby sama kolonia zacznie się rozrastać. O, możemy sobie limit podwyższyć, 93 koła możemy mieć. Czyli tutaj byśmy mogli sobie jeszcze dorzucić nieco armii. Tak niewiele. I tak samo, moi drodzy, w Europie na tą armię. No drewno tropikalne już mamy. Okej, okej. Tutaj w ogóle porcelanę Polska zaczyna robić. Tutaj też nie wszystkie jeszcze budynki możemy stawiać, bo nas Tutaj ogranicza nieco technologia. Znaczy ciekawe, kiedy będziemy mogli, bo jak popatrzymy sobie na surowce, to my tak, cukier, cukier, ale tutaj mamy tak tytoń, przyprawy, tutaj mamy kakao, tego jeszcze jakby nie wydobywamy. Kawa, kawunia, bawełna. To dopiero jak tutaj technologia się rozwinie, to będziemy mogli coś z tym działać. Chyba że ja, czekajcie, może ja coś ominęłem. Nie, tutaj wszystko jest odkryte, więc git. O, plantacja kawy, herbaty, te tematy, przyprawy. No to jeszcze dopiero będziemy przy urzędach skarbowych mieć. Ale jesteśmy duży, dalej drudzy, co nie? Nie, to Francja jest jakaś potężna. Czy ona tutaj? Nie, no tu ma tereny. W sumie tyle. Jeszcze tego gościa bym tutaj pojechał, bo tak tutaj stoi. Śmiesznie by było, jakbyśmy kazali tutaj przypłynąć Szwecji, co nie? Szwecja, dawaj na drugi glob praktycznie. Pomóc z wojną. No i dobra, ja bym widział tutaj, do tej rzeki, tutaj sobie porobić tak, żeby trochę było więcej tych terenów, pozdobywać i byśmy, moi drodzy, zainteresowali się może tutaj jakimiś wyspami. Może właśnie tutaj jakąś Florydą, coś w Ameryce bardziej północnej. Ja nie wiem, jakoś tak po 2000 robię tych osadników, bo to nie wiem, jak tam będzie 2000 ludzi, to chyba git, tak mi się wydaje. To wtedy więcej ludzi w prowincjach, może to też oznaczać szybszy rozwój. No coś takiego, cyk, myk, pyk. Tutaj suche tereny, suche tereny, suche tereny. Jak tu mogą być suche tereny? Odległość od stolicy 8400 km, nieźle, nieźle. No i zobaczymy, moi drodzy, tutaj właśnie jest dużo z terenów dookoła, nie ma tutaj żadnych wrogów, nie ma żadnych innych państw kolonizacyjnych, więc powinna się tutaj ta nasza osada wielka rozwijać. Moglibyśmy właśnie tutaj polecieć sobie na, powiedzmy tutaj i sobie poprzejmować te tereny najpierw. O, cukier możemy już robić, elegancko. Ciekawe, czy dominujemy. Zobaczymy najpierw, co tutaj postawiamy, a później zobaczymy, czy... O, jest coś, jest coś, moi drodzy, jest coś, jest coś, jest coś. Jakaś osada się założyła, tylko nie wiem gdzie. Coś na M. O, to się samo założyło. No i fajnie, dobrze, dobrze. I zobaczmy na przykład, moi drodzy, czy Polska w czymś dominuje. Największym producentem drewna na świecie jesteśmy. Bydła, owoców, papieru. No i w sumie tyle. Ale dobrze, dobrze, niech nasza polska Brazylia się tutaj rozwija. Siema, siema, z tej strony Polska. Nie słyszałeś? <laughs> Nie dziwię się. Internetu jeszcze nie ma. Jak im wypowiemy wojnę, to ktoś zareaguje. Coś tam może zareagować, ale w sumie co to za różnica? Nie no ty, ale ja się nie dziwię, że tak wszyscy te kolonie podbijali. No przecież to jest taki easy mod. Zero problemu. No technologicznie, no wiadomo, że tam jeszcze były takie IRL inne tematy, jak choroby i tak dalej, ale kurde. Chodzisz twoje, siema, nara. Proszę bardzo, zaraz tutaj będziemy mieli polską Kubę. Co w ogóle tutaj mamy za rzeczy? No, o, banany! Polskie banany! Elegancko. Kawa, cukier, tytoń. Ty, ale to jest ciekawe, że nikt nas nie atakuje w tej Europie. O, no takie Węgry, no patrz, 83 rywale, oni nas nie atakują. Oni 43 wojska tylko mogą mieć? Co jest? Ja sobie poprawiam relacje, ale no kurde, jak mam kogoś na rywala, to czemu mnie nie atakuje? A może teraz spróbuję po prostu jednej jednostce, po prostu wysłać i się kolonizuj i tyle. W sumie tutaj i tak na wyspach nie będą mieli gdzie się za bardzo rozwinąć, w sensie dodatkowe tereny jakieś tam zdobywać. No chyba zobaczymy, chyba że mi zaskoczą, jakieś wyspy będą kolonizować czy coś. Też 0,4, a tutaj w tych miałem ile? 0,2? No, to nawet gorsze. Postęp osadnictwa. To jest ciekawe. Jakbyśmy tutaj zwiększali manpower, czekajcie, tutaj gdzieś się dało, co nie? Przyrost naturalny. O, no to w sumie ciekawe wam powiem. Postęp osadnictwa, okej. Ale jak na przykład mam takie moje prowincje, które już mają tutaj, tu już nie ma postępu osadnictwa, a tutaj są postępy osadnictwa. Przyrost naturalny 29%, a tutaj mamy 26%. Nie mam pojęcia. Jak ktoś wie, o co w tym chodzi, piszcie w komentarzach, pozdrawiam, pamiętajcie, ja nie jestem ekspertem.
Gram w tą grę miesiąc i to zauważyłem, że niektórzy mają o wiele więcej czasu spędzonej w tej grze niż ja. Ja tylko filmiki nagrywam. Dobra, to ja zrobiłem jedną jednostkę za dużo, to oni już tam się będą pchać na Florydę. Polską Florydę. Cyk, cyk, proszę bardzo. Polska Kuba. To jest to, co chcieli Polacy. Brazylia. Znaczy, nie podoba mi się to, moi drodzy, Królestwo Islandii, okej, które jest pod Szwecją. Ale nie podoba mi się trochę, że te boty tak nie bardzo kolonizują. Wielkie Księstwo Moskiewskie, co ty robisz? <laughs> Okej, oni tutaj sobie kolonizują, okej. To gdzieś tam akceptuję, ale ta Francja, oni tak bardziej wchodzą w te tereny, takie powiedzmy w głąb tego kontynentu, ale takie, nie wiem, no tak za mało jak dla mnie. Imperium Mali, Madagaskar. Na reszcie świata się nic nie dzieje, moi drodzy. O. Się rozwija coś. Co rozwija się? Tylko klikając na to, niestety mi nie pokazuje, gdzie to jest, co nie? Nie przenosi mnie do tej prowincji. Ej, to nie jest to? Nie. A to ja to zrobiłem, czy samo się zrobiło? Już nawet nie wiem. A tutaj, patrzcie. Rozwijam się, widzowie. Tak gdyby tak zostawić grę i zobaczyć... Chociaż nie, to agresywność jest za wysoka, ale tak żeby zobaczyć, czy tutaj właśnie, czy boty będą same kolonizować? Tak w 100% same? No teraz Polska to jest chyba najbogatszym krajem na świecie, bo po prostu tyle kolonii, tyle dóbr takich egzotycznych. Ceny można podkręcać nieźle. Polscy handlarze zacierają rączki. Ale to jest ciekawe, że my dalej jesteśmy niżej niż Francja. Francja ekonomicznie jest Francja od nas lepsza, co nie? Amfiteatry sobie pobudujemy w Polsce, żeby właśnie to dziedzictwo szybciej leciało, bo trochę tego potrzebuję. O, urząd skarbowy zrobiony, czyli będziemy mogli robić te nowe plantacje. No i mamy przyprawy, elegancko, herbatka, tylko jedna prowincja z herbatą. O, kawunia, kawunia, Boże, co to za życie bez kawuni, widzowie. O, i kolejne, mana, mana, ładujemy manę. Gdzie to jest? Czemu ja tego... Czekajcie, a jak tutaj kliknę, a to się kilka założyło. Ej, w prawym dolnym rogu widzę, że kilka się założyło samych. Ej, no to git, no to git. Tutaj się zakładają chyba nawet. Ale ty, właśnie, mamy za dużo manpowera. Co ja robię? Marnują mi się te kolonie, widzowie. Tutaj z Kuby wielka migracja będzie. O, teraz muszę wszystko przeklikać. No dobra, trochę jest z tym zabawy, ale i tak jest mniej klikania niż Age of History 2. Ale nie, nie czuję tej agresywności. No dałem 600, ale no te boty mnie nie atakują. I to jest dziwne, nie atakują mnie. Ja poprawiam sobie relacje ze sąsiadami, okej, ale to są tacy oddaleni sąsiedzi. Powinni, nie wiem, no jakieś tacy... Znaczy to są tacy sąsiedzi bliscy, ale jacyś przecież kraje zza morza mogłyby mnie normalnie dalej atakować. Dobra, nie wiem, czy tutaj wszędzie już dobrze dałem, to wiesz co, ile te jednostki tutaj, o, jest jeszcze tu, tu i tu. No i elegancko. Teraz, moi drodzy, wielka kolonizacja Ameryki Północnej, dokładnie stanu Floryda. Rośniemy w siłę. A tutaj nie trafiłem w jedną prowincję, okej, wracaj tu kolego, dobra. Strasznie dużo tutaj bawełny jest. Tytoń, cukier, barwniki, no dobra. <laughs> Szybko można, moi drodzy, się rozwijać, że tak powiem. Tutaj nawet widzę, że niektóre prowincje to ja nawet nie wiem, czy kiedykolwiek skolonizowałem, ale mogę tam budować budynki, więc fajnie, fajnie. No jakieś tutaj, co to jest w ogóle? Gdzie to jest w ogóle? Nie wiem, Polska już się staje takim imperium, że nawet nie wie, gdzie ma ziemię. Ale ważne, żeby podatki przypływały. Dobra, moi drodzy. O, tutaj znowu coś się ruszyło. Widziałem, widziałem, widziałem. <laughs> No dobra. No ty, ta kolonia się rozwija. Jak taka choroba, co nie?
Nice. O, znowu! Ty, jakbyśmy tak popatrzyli na piątce trochę. Ty to patrz, ciągle to jakieś prowincje dochodzą. Co chwilę. Jest chyba jakiś ruch w interesie, co nie? Co jakiś czas. No, tutaj zaczynamy zajmować coraz więcej. Tutaj. No i elegancko, moi drodzy. Dobra, biorę armię, idę z tej Ameryki. Dawać mi tu Afrykę. O, gdzieś tutaj byśmy zaczęli kolonizację, moi drodzy. O, no i znowu jakieś tam. A, w ogóle za dużo złota już mamy. Porty mogę postawić. O, pyk. Ty, a my dalej drugie miejsce! Nie wierzę w tą Francję. Zaraz sprawdzimy, jak wybuduję te wszystkie budynki. Jak nam idzie, moi drodzy? Czy jesteśmy wielkim dominatorem, czy tak mek? Tylko trzeba zrobić tak. Najpierw trzeba sobie osadników tutaj zrobić. 5, 10, 15 tysięcy na start. Dawaj tych osadników tutaj i płyniemy sobie tutaj do Afryki. Afryka dzika, dawno odkryta. Chałupy welcome to. Była taka piosenka jak coś. Nie no, Francja mnie przeraża. Tak, zboże, drewno, bydło, chmiel, owoce, papier drugie, ryby szóste, piwo pierwsze. No i reszta tak mech. Ciekawe, jakie tutaj dobra będziemy mieli. I może pójdziemy w stronę, o właśnie takiego kraju, jakiegoś większego, żeby coś popodbijać. Powiedzieć sąsiedzie, witamy. Ja jestem sąsiadem z Europy. No i tak powiem, że wasze tereny już nie do końca będą wasze. Dobra, to się wszystko ładnie poustawiało. Okej, kakao. O, kakao chyba jeszcze nie mamy. Przyprawy, ryby, barwniki, przyprawy, herbata, wełna, barwniki, wełna, bawełna, ryby, bawełna, przyprawy, barwnik. No tutaj kakao. No dobra. I teraz jakbyśmy chcieli z nim pogadać. No witamy serdecznie. 32 miejsce na świecie. Uroczo. Ej, ktoś tutaj zareaguje, ale ten gościu, co zareaguje, jest tutaj. Jest mega daleko. Nie wiem, jakim cudem w tamtych czasach wiedzieli o istnieniu takich państw dalekich. Chociaż może tam wiedzieli. Nie wiem, trudno mi powiedzieć. O, szybsze oblężenia sobie teraz weźmiemy. Jeszcze sobie chyba tutaj możemy ulepszyć co nieco. Jak najbardziej. Wypowiadamy wojnę. Okej, wbijamy się. Jest walka. No ale dobra, on tu jeszcze ma szermierzy. A my do nich już dział walimy. No dobra, no co mam powiedzieć. No trudno się mówi. No sorry, mordo, no. Technologia te sprawy. 42 kontra 31. Jeszcze szerokość pola bitwy mamy lepszą. No i nawet za bardzo strat nie mamy. No jakieś tam straty zawsze będą. Ktoś rzuci daleko włócznią i tak to wygląda. No tutaj jeszcze bitwy, dobra, już praktycznie ich armia przestała istnieć. Pyk, pyk, pyk. Ciekawe, jakie oni tutaj będą mieli rzeczy. Na pewno tak, zabierzemy im tutaj dostęp do wody. A czekaj, no dobra. Coś takiego? Takiego? Dacie mi pieniądze, 41 agresywna ekspansja. Ciekawe, ciekawe. Ty, 8,5 tysiąca punktów. Ja w ogóle nie przestałem na to zwracać uwagę. Dobra, dawaj tu jakieś badania. Jakieś tam rzeczy poklikamy. To jeszcze jest jakiś bono. Bono, bono, bono. Ty, ale to jest straszne. Ja w ogóle nie czuję w ogóle żadnego strachu. Ja po prostu wiem, że ich pokonam, co nie? O, no i proszę bardzo, ty, weszły. Tutaj w sumie było 80 tysięcy ludzi, a ja straciłem, nie wiem, 4, 6, coś w tym stylu. O, jeszcze generała straciłem, ale pewnie umarł ze starości. No i jest, no nie? A jeszcze to możemy... Dobra, coś takiego ci zabiorę. Tam sobie jeszcze tam żyj wewnątrz kontynentu czy coś. Pyk, asymilacja, cyk, oj, cyk, nawracanko. Boże, jaki papież musi być z nas dumny, że tak szerzymy tą naszą jedyną właściwą wiarę. Już chyba nawet nie dostaję powiadomień. Dobra, w sumie trochę czasu minęło. O, kość słoniowa. Kość słoniowa, moi drodzy. To jest git, ale jestem zaraz ciekawy, co się stanie, jak zaraz luknę na Brazylię. Bo nawet widzę, że jakieś kopalnie stawiam, nie wiem gdzie nawet. Jeszcze więcej cukru, herbatka, tutaj jeszcze kawa. Jest coś jeszcze coś ciekawego? O, tu są diamenty nawet do zgarnięcia, ale no tak olać te diaksy. Tutaj mamy diaksy, a czyli jeszcze nie możemy wydobywać, ale dobra. Diaksy, jak z Minecrafta. Dobra, to ty, lecimy dalej z kontynentem. Zobaczmy Brazylia. Nie no, chyba jakoś specjalnie się nie rozwinęła. A tutaj Ameryka? No, wyspy zajmują tutaj, widzę. Te wysepki są zajmowane. Okej, mi się podoba, niech tak będzie. Miło, sympatycznie. Co, na przykład mamy tak, postęp osadnictwa. 86, 87 i zobaczmy, co się stanie, jak będzie 100%. 97%, dobra, jeszcze trochę. Dobra, mamy 100% i faktycznie jest osadnictwo, coś tam ten się zrobiło, 100%. I co teraz? Zrobiło, czy mi się wydaje? Gdzieś chyba zrobiło ten, osadę, tak? Czy nie? Nie wiem, jak to działa, ale chyba tak, chyba po prostu gdzieś nam respi po prostu osadę. I im więcej, jak po prostu gdzieś mamy wolne tereny, to po prostu z automatu to się z czasem po prostu zajmuje. O, Francja spadła na drugie miejsce, moi drodzy, w końcu prześcignęliśmy ich tutaj. Ekonomicznie, nie, ekonomicznie ich nie prześcigujemy, ale na innych parametrach. Czyli Francja dalej największą gospodarką na świecie. Nie wiem jakim cudem, no, że tak powiem, niech mają. Prawda jest taka, że jakbym chciał, to bym ich zniszczył. Rel, rel. Ale to odcinek o kolonizacji. Chodźmy co? Do tą Australię robimy, widzowie. Niech już tam armia płynie sobie. O, 122 tysiące armii już możemy mieć. To zaraz podkręcimy te jednostki do 60 tysięcy. O, możemy mieć sporo osadników. No to dawaj tutaj od razu. 15, 20, 30 tysięcy, 40. Będzie git. No, cyk. Złączyć się ładnie. Płyniemy na Australię. Ktoś słyszał, że jest jakiś kontynent. Idziemy sprawdzić. No bo reszta to jest podbijanko, co nie? Tak jakby tak w jednej prowincji wsadzić 40 tysięcy ludzi, czy to sprawi, że jakoś szybciej będę... Nie, dobra, ale może lepiej nie będę tego próbował. Ale tak może po 3, po 2. Czemu nie? Zobaczymy, czy taki podział sprawi, że to będzie więcej kolonii? Czy szybciej po prostu będzie się to, powiedzmy, robić? Czy nie ma to żadnego znaczenia? I powinniśmy zawsze wysyłać jednego kolonistę i tyle? Tu jakieś plemiona chodzą. Nie ogarniają, co się dzieje. Coś ludzie w czerwonych tych przyszli. W garniturach. Oni jeszcze nie wiedzą, że zaraz znikną, co nie? Brąz. Tu mamy brąz, tu mamy wełnę. Tu mamy ryby, zboże. Węgiel. O, węgla chyba jeszcze nie było. Ryby, wełna, dobra, ryby. Aha, tutaj <laughs> tych wyślemy. Ryby, żelazo, zboże, ryby, wełna, węgiel. No w sumie chyba Australia nie jest jakaś super zasoby naturalne, tak mi się wydaje. Nie wiem. No ale dobra, Królestwo Polskie. Let's go. Porty wam zrobię, proszę bardzo. Jeszcze w jakichś dziwnych prowincjach, nie wiem gdzie na świecie. Imperium Polskie. O, hasło na dziś, moi drodzy, Imperium Polskie. Tak jak niegdyś było Imperium Brytyjskie, teraz Imperium Polskie mamy. Ażem ogarnął. A właśnie, są jakieś budynki, które przyspieszają lokalny wzrost populacji, rynek, okej. Wiatraki. Wiatraki i rynki możemy stawiać, co nie? Na przykład w koloniach. To brzmi jak plan. Jestem ciekawy, czy wtedy to sprawi, że będzie ich tutaj więcej. Wojna! Królestwo! Gdzie jest moja armia? Pokonana. <laughs> Czy to koniec Wielkiej Polski Nieśmiertelnej, moi drodzy? Zaraz się przekonamy. Dobra, jednostki uciekać tutaj. Trzeba, żeby tutaj wszyscy przypłynęli. Tutaj w sumie... A, manpowera nie mam. Aaaa!
<laughs> Zaczyna się robić ciekawie, moi drodzy. Jeszcze Węgry. O kurde, Węgry. Aha, manpowera. No tak, nie mam, bo mnie pokonali. Dobra, damy radę? Nie damy rady. Ja nie mogę, pokonali nas. Widzowie, mamy to. Wielka porażka Polski. Wielkie imperium padło. Się przeliczyłem. Te jednostki płyną z tej Australii, ale no wiecie, no połączenie Australia, kurde, no i nie mam armii, pozdro. Połączenie niestety, ale czekaj, 40%? To nie jest aż tak źle, bo <laughs> mi się osady dalej robią. Tylko musimy poczekać na armię, co nie? Luksusowe futra, te tematy. Ty, oni zaczynają mi tutaj oblegać ten? Inne kontynenty? Tak, są w Afryce. Dobra, tu jest git, tu jest git. Ale wiecie, co jest najlepsze? Że jeżeli tam jest ta armia, a moja armia... Gdzie jest moja armia? Ja nie mam armii, zniszczyli mi wszystkie jednostki, moi drodzy. <laughs> A ja nie mam manpowera. Nie no, ten manpower się ładuje, ale to... O kurde. <laughs> Przypał, widzowie, przypał, przypał, przypał. Zobaczymy, czy wojna się skończy. Wojna się skończyła i zobaczymy, co się stało. Dania zjadła mi tutaj część Polski. Kolonię w Afryce mamy. Kolonię w Brazylii mamy. Czy tam w Ameryce Południowej. Tutaj kolonię mamy. Tu kolonię mamy. No to kurde, moi drodzy. Nie jest aż tak źle, jak myślałem. Ja mam plan, ja mam plan, ja mam plan. Ja się zemszczę. A tak się właśnie zastanawiałem, kiedy mi wypowiedzą wojnę i w końcu mi wypowiedzieli. Mamy 100 koła wojska. Zaraz mi się tylko skończy. O, już się skończył. Ciekawe, czy teraz będzie taki cwaniak. Ziomek, jak ci wleci tu 100 koła. Patrzymy też na Węgry, czy tam przypadkiem nie będą się kręcić. Już idą Węgrzy, od razu w nich latuje tutaj. Może mieć dużo armii. No, 600. <laughs> Dobra, 6000 miał tylko. To niewiele. O, idzie Duńczyk. Ja ci dam. Trochę armii ma. No to ich zaraz pojedziemy, że nic z nich nie zostanie właśnie. No i wyparowali sobie, no i gitara i o to chodziło. Zabierzemy nasze polskie tereny, które nam zabrali, ukradli. Tutaj Węgrom też coś zabierzemy. W akcie miłosierdzia po prostu. I co, gdzie oni mają armię? Coś mi tu nie pasuje. <laughs> Ja to 100 koła zrobiłem, a oni co? Ten miał 6 koła, ten miał tam powiedzmy tam 40 i koniec? Dawaj na Kopenhagę, spalę ci chatę. Nara, dobra. Oddawaj moje tereny. Ty Węgier też, ale tak jakoś ładniej. Dawaj jeszcze Węgrowi tutaj zabierzemy. O, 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 o. Wielka Polska. No i nara. Królestwo Polskie urosło. Ty, na drugie miejsce spadliśmy? Ta Francja skubana. No ja nie wiem, jak ona to robi. Ona gdzieś boostuje jakąś jedną rzecz w kółko. Ty, ale trochę tu urośli. Dobra, Królestwo Francji urosło. Tutaj, proszę bardzo, Królestwo Anglii. Tutaj mamy Królestwo Węgier. Proszę bardzo, moi drodzy. Kto by się spodziewał? Tutaj Polska sobie działa, no my tutaj rośniemy. Co to jest? Aha, to jakieś dalej plemiona. No tutaj w Afryce też powoli się rozwijamy. Tutaj chyba też. No tutaj ta plamka się zrobiła jakaś. O, już pierwsze miejsce jesteśmy. Dobra, już jest spokój, moi drodzy, sytuacja opanowana. Wszystkie inne rzeczy możemy sobie zmaksować na maksa, bo mam tyle pieniędzy, że łohoho. I moi drodzy, tutaj byśmy zakończyli. No prawda jest taka, że teraz możemy podbijać wszystko. Jeszcze zobaczmy jedną rzecz odnośnie produkcji. Odnośnie produkcji. No piwo, nie wiem, no to jest mega ciężkie, żeby zdominować. Diamenty na piątym miejscu, no to nieźle. Żeby zdominować ten cały świat ekonomicznie, ale no zobaczyliśmy sobie. No zrobiliśmy sobie takie polskie imperium kolonialne. Mamy praktycznie na jednym, drugim, trzecim, czwartym kontynencie. Nie no, czekajcie, w sumie jesteśmy na 5 kontynentach. No tak, no Eurazja powiedzmy, no to jeszcze byśmy mogli się wbić w Indię, ale 13 miejsce, tutaj 17. Przecież ja się po nich przejadę po prostu.
No niestety, nie wiem, ta 600%, że tak powiem, moi drodzy, tej agresywnej ekspansji, no będziemy testować dalej. No na pewno trzeba powiedzieć, że Francja bardzo długo się ze mną trzymała te top 1, więc to już jest progres, to już jest fajnie, bo tutaj na pewno jakieś przyszłe wojny z Francją mogły być już ciekawsze, aczkolwiek oni mają limit pułków 100, no to sorry, ja już mam 120, no to ja już wiem, że ich pokonam w walce. No ale nic. Moi drodzy, ja mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzy i subskrypcji. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, trzymajcie się, hej.